Witajcie w gabinecie kolekcjonera. Dzisiaj będziemy rozmawiać nietypowo, bo o jednym przedmiocie, za to bardzo, bardzo niezwykłym. Witaj, Mikołaju.
Witaj, Piotrze.
Zaczynamy. Przede mną leżą dwie szable, z tym, że jedna absolutnie w pojedynczym wydaniu. Szabla prototypowa, co się rzadko zdarza, eksperymentalna, jak ty to nazywasz, i szabla producenta, który nigdy szabel de facto nie produkował. Zgodzisz się ze mną?
Absolutnie jest to fabryka znana przynajmniej pod kątem militarnym z bagnetów Perkun.
Oczywiście, słynne Perkuny.
Tak, bardzo słynne, a de facto była to w ogóle fabryka motorów.
Tu mamy klasyczną Ludwikówkę, piękną, zresztą w pięknym stanie. Wzór 34, czyli używaną w czasie II wojny światowej, czy z przewidywaniem, że w wojnie obronnej.
W wojnie obronnej, tak.
To jest też piękna szabla, całkiem niezłe pieniądze trzeba za nią zapłacić, ale w porównaniu z tą szablą, no to ta szabla jest absolutnie niezwykła, bo jak za tą można zapłacić, no ja wiem, strzelam 25-30 tysięcy, to za tą, przypomnij mi cenę wywoławczą, ćwierć miliona złotych, tak?
Ćwierć miliona złotych, tak.
No to chyba robi wrażenie na każdym kolekcjonerze i na każdym, kto miał do czynienia kiedykolwiek, czy to z bronią białą, czy w ogóle z artefaktami. I teraz, Mikołaj, opowiedz mi o tej szabli. Bo widzę tu jakieś punce na jelcu. Spróbujemy sobie ją wyjąć, jeżeli pozwolisz.
Oczywiście.
A zadam takie przewrotne pytanie. Czemu ta szabla nie weszła do seryjnej produkcji?
Z bardzo prostej racji, Piotrze. Był ogłoszony konkurs, gdzie było przedstawionych wiele projektów szabli późniejszej wzór 34, tak? Celem konkursu było ujednolicenie szabli Wojska Polskiego. Po wojnie polsko-bolszewickiej Wojsko Polskie miało te szable, które miało. Czyli miało szable rosyjskie, francuskie, pruskie. Te jednostki, które miały gdzieś czy zdobyczne, czy kupne szable, je używały i nie było jednolitej szabli polskiej. Była szabla wzór 17, była szabla wzór 21 bojowa.
Ale 17, przypomnijmy, to też z austriackich szabel, tak?
Dokładnie znowu nie było jednolitej szabli dla całego Wojska Polskiego.
Mhm.
Dla kawalerii Wojska Polskiego przede wszystkim, tak.
Z racji tego powstał konkurs, który się rozpoczął bodajże w 28 roku i trwał.
No ale przypomnę, czekaj Mikołaju, bo był jeszcze wzór 21.
Była szabla wzór 21, jak najbardziej, ale szabla wzór 21 bojowa była de facto szablą, która weszła do produkcji tylko podczas wojny polsko-bolszewickiej. Po wojnie polsko-bolszewickiej, tu się oczywiście mogę mylić z tego co pamiętam, nie była produkowana dalej jako szabla bojowa. Więc był szereg różnych szabli, no ale przede wszystkim był miszmasz, tak. Bo mieliśmy de facto 5 różnych szabli podstawowych, a łącznie używanych typów to podejrzewam, że i byłoby 15. Więc potrzeba była, aby był jednolita szabla dla kawalerii bojowa. Stąd też właśnie w 20 roku są prace nad szablą późniejszą wzór 34. I w momencie, kiedy jest ten konkurs, to podchodzą różne fabryki, różni projektanci. Projektują przeróżne szable, które komisja uzbrojeniowa ocenia pod kątem i produkcyjnym, i pod kątem bojowym, gdzie koniec końców wybiera oczywiście słynną szablę wzór 34 Ludwików, tak, czyli produkcji Huty Ludwików z Kielc, która stała się ikoną, jeżeli chodzi o polskie szable przedwojenne i wygrała ten konkurs. Natomiast szabla wzór 34 pierw Ludwików została wyprodukowana w ilości około 50 tysięcy sztuk. Tego były 4 serie, a szabla prototypowa Perkun prawdopodobnie w nie więcej niż 30 egzemplarzach.
Aha, czyli to prawdopodobnie nie jest jedyny egzemplarz jednego.
Nie wiadomo, pod względem szabli z puncami, nie wiemy dokładnie, jakie Perkun zrobił.
Czy ty się spotkałeś z jeszcze jedną?
Już mówię, jest jeszcze jedna, jeżeli chodzi o szabla prototypowa z odbiorami wojskimi. Bo co tą szablę wyróżnia? Ona ma w pełni odbiory wojskowe, czyli wiadomo, że Wojsko Polskie przyjęło je na eksperymenty i ona podchodziła do konkursu.
A powiedz mi o tych odbiorach. Gdzie tu widzisz te odbiory?
Już Ci pokazuję. Więc tak, mamy tutaj punce łącznie w 4 miejscach. Pierw mamy na jelcu z tej strony, tutaj.
Tak, no widzę, no.
Tutaj mamy orła oraz literę M, która jest odbiorem.
Aha.
Mamy, to pod bardzo dziwnym kątem, w tym miejscu pełną fabrykę producenta Perkun oraz kolejną cechę odbiorczą.
No Perkun, tak, Perkun. Perkun.
I od dołu tutaj mamy jeszcze puncę 1A. Tak, 1A?
Tutaj, nie?
Tak.
Tutaj.
Numer 1A.
Mhm.
I podobnie na pochwie, dokładnie na trzewiku pochwy. Jak zobaczymy sobie pochwę, to w tym miejscu mamy orła, czyli właśnie podobnie odbiór wojskowy z literką M.
Mhm.
Także tutaj mamy cechę, która jest cechą odbiorczą i numer 1.
Mhm.
Więc prawdopodobnie Jest to numer seryjny. Są teorie, że może być to numer Jelca, tak, numer 1A, że to jest odmiana Jelca. Natomiast bardziej bym podejrzewał, że to będzie numer seryjny, czyli że to jest szabla, egzemplarz numer 1.
Mikołaj, widzę tu różnicę, bo na przykład wzór 34, Ludwikówka, to też jest charakterystyczne, ma numer seryjny. Chyba jako jedyna ma numer seryjny spośród szabel przedwojennych.
Nie.
Kto jeszcze miał?
Polskie szable, były jeszcze szable wzór 21 bojowe Mana, które tak samo miały numer.
Miałem numer? A to nie wiedziałem.
Były numerowane jak najbardziej. No, trzeba pamiętać, że szabli wzór 21 było kilku producentów, więc były serie numerowane jak najbardziej. To nie jest jedyna polska szabla numerowana.
Mhm. W każdym razie tutaj w porównaniu z Ludwikówką ten Perkun numeru nie ma.
Tak.
Następna sprawa. Ona generalnie przypomina mi, jeżeli chodzi o tą rękojeść, wzór 21. Zwróć uwagę, ona jest tak profilowana jak wzór 21.
Tak.
To z kolei to jest jakby wzór 17. Zgodzisz się ze mną, no bo to jest...
Tak, jak najbardziej. A nawet bym powiedział, że trochę przypomina kapturek szabli rosyjskiej oficerskiej, tak? Bo ona właśnie była taka bardzo szeroka, bez żadnego emblematu, tak?
Aha.
Więc ona ma cech kilku szabli. Bardzo tutaj unikatowy jest ten wzór jelca w tym miejscu.
No, chciałem na to zwrócić uwagę.
To jest taka wyróżniająca cecha.
Ja nie widziałem nigdy takiego.
Tak, więc to jest jej unikatowa cecha i jak najbardziej rękojeść jest bardzo tutaj tradycyjna, jak wzór 21, czyli mamy drewno oplecione skórą wraz z mosiężnym drucikiem.
A powiedz mi, Mikołaj, co to jest za cudo, bo to jest w ogóle dziwna rzecz, bo to jest podobno, jeżeli chodzi o pochwę, podobne są, jakbyśmy mogli przymierzyć pochwę. One są podobne, ale widzisz, no jest ciut krótsza, jest inne nieco.
Sama głownia jest krótsza przy perkunie, więc to też dlatego jest pochwa krótsza. Natomiast konstrukcyjnie są bardzo podobne. Znowu tutaj widzimy trzewik, który jest bardziej podobny do szabli wzór 21.
Tak.
Tu jest prostokątny już inny. Bym powiedział, że szabla Ludwikówka, Huty Ludwików jest szablą, w której stricte widzimy wpływ Art Deco.
Zdecydowanie.
Bo i tutaj te mocne kąty, i tak samo mocne kąty przy jelcu, no jest ten duch modernistyczny szabli, jak tokolwiek nie zabrzmi, tak? Mamy modernizm i szablę bojową. Przy szabli wzór 34 Perkuna eksperymentalnej dalej widzimy tą tradycję szabli z okresu wojny polsko-bolszewickiej, szabli jeszcze polskiej, tak zwanej husarskiej, czyli właśnie z krzyżowym jelcem, I taką bardzo konserwatywną formą. Ale trzeba...
I jest nieco lżejsza, tak no jest krótsza, ale jest w ogóle Ludwikówka to jest bardzo masywna szabla.
Jest zupełnie inaczej wyprofilowana głownia, zobacz, tak, jednej i drugiej. Tak, tutaj mamy pojedynczą, wąską bruzdę, a tu mamy rozszerzenie delikatne mamy de facto pióro na końcu, tak, tak zwane.
Mhm. Mikołaj, a to co za cudo? Bo to jest różnica między też.
Jak najbardziej. Tylko nie jest to oryginalny element szabli, oryginalny. Szabla, podejrzewamy, że po tym jak ona nie została zaakceptowana jako prototyp przez Wojsko Polskie, trafiła do jakiegoś oficera, który ją sobie po prostu zachował jako szablę pamiątkową i aby móc ją nosić, dorobił właśnie uszko, żeby ją przymocować do rapci na pochwę.
No.
Z racji, że tutaj to mielibyśmy...
No tak, bo rabci 34 jeszcze nie było. Bo ona,
Była żabka, była jak najbardziej żabkę, tylko żabkę się nosiło troszeczkę inaczej, a tu można było ją zawiesić na rapcie, czyli na dwa pojedyncze, szczególnie jeżeli chodziło o warunki galowe, że tak powiem.
no. No mówię, no.
Bo generalnie nosiło się szable i na rapciach, i na żabkach, zależnie od sytuacji.
Tu jest w ogóle jeszcze jakaś wygrawerowane coś.
Jak najbardziej. Tutaj są wydrapane, nawet nie wygrawerowane, wydrapane inicjały HFV. Nie wiadomo, czy to był właściciel, czy ktoś sobie wydrapał po prostu. Tutaj nie mamy akurat proweniencji z tą szablą pod tym kątem.
Dziwi mnie też fakt, że tak słabo zachowała się pochwa, nie? Czy jakby...
Wiesz co, pochwa się zachowała ciekawie. To nie jest słabo, to jest typowe po zawinięciu prawdopodobnie wiuta. Więc pochwa i podejrzewam, że cała szabla była gdzieś schowana, owinięta, no prawdopodobnie po charakterze wżerów to raczej była juta i gdzieś schowana.
Mhm.
Nawet podejrzewam, że tu mamy takie linie i to prawdopodobnie jest od sznurka, czyli to prawdopodobnie była juta i była obwiązana sznurkiem i gdzieś tak była schowana na jakieś lata. Stąd też właśnie mamy na niej wżery na pochwie. Bogu dzięki głownia sama zachowała się w dobrym stanie. Mamy pojedyncze właśnie wżery na niej, czyli tu, tu i tu. Natomiast biorąc pod uwagę Jaka to jest unikatowa szabla, no to jest i tak w bardzo dobrym stanie i nie ma takich szabli. Szabla prototypowa wzór 34 jest znana w czterech egzemplarzach. Mamy dwie szable, które łącznie z tą, które posiadają odbiory wojskowe oraz dwie szable bez odbiorów wojskowych. Dlaczego to jest ważne? Te szable, które są bez odbiorów wojskowych, to były szable dane jako prezenty od fabryki Perkun dla oficerów Wojska Polskiego. I to są właśnie szable, które mają porównywalną rękojeść, porównywalny jelec i porównywalną głownię. Troszeczkę rękojeść jest tam inna, bo jest jaszczur zamiast skóry. Natomiast sam rysunek jelca jest praktycznie taki sam.
Podobne.
Natomiast tamte szable nie mają odbiorów wojskowych. Co to znaczy? Że tamte szable nie brały udziału w eksperymencie, w testach wojskowych. Jest szabla wzór 30 Perkun, tak zwana właśnie też eksperymentalna, w zbiorach Muzeum Okręgowego w Bydgoszczy, która ma zupełnie inny rysunek rękojeści. Więc wiemy, że Perkun zaproponował kilka wariantów rękojeści i prawdopodobnie też kilka wariantów głowni pod konkurs szabli wzór 34. Tamta rękojeść o wiele bardziej przypomina szablę wzór 30 Ludwików. Jest zupełnie inny rysunek. Natomiast jest to pojedynczy egzemplarz i ona posiada odbiory wojskowe. Więc wiadomo, że tamten egzemplarz jako jeden z 30 przypuszczalnie brał udział w konkursie wojskowym oraz tam.
No to rzeczywiście.
No, skala znowu. Tu mamy 50 tysięcy szabel wyprodukowanych, tutaj mamy 30 szabel, 30 sztuk wyprodukowanych. Więc skala, biorąc pod uwagę, że szabla wykonana w takiej ilości, czyli 50 tysięcy, kosztuje 20, 30, nawet 40 tysięcy złotych, to zależy od stanu, czy są zgodne.
Zależy od stanu zachowania.
No, to tutaj mamy akurat egzemplarz, który jest w wybitnie dobrym stanie, przepięknie zachowany.
Czy są zgodne, tak. Nie, no bardzo, bardzo ładne jest.
Seria C, jeżeli mnie pamięć nie myli, tak. I co jest ważne, ma zgodne numery, tak? Czyli właśnie pochwa ma także, jest numerowana na końcu C7450 i jest zgodna wraz z szablą. Więc jest to taki egzemplarz już także dla, że tak powiem, dla bardzo...
Często, Mikołaj, w tych Ludwikówkach one są spawane.
Tak, one były łamane w kampanii wrześniowej, gdy żołnierze się poddawali lub wiedzieli, że idą do niewoli i ukrywali szable, więc oni je łamali, to było nagminne, wyrzucali i przez to, że one także były chowane, tak jak ta szabla, że była zawinięta jutą i gdzieś prawdopodobnie niezdeponowana, schowana, no to są w takim stanie, jakim są. Więc szabla w takim stanie jak tutaj, gdzie mamy stan no, wybitnie dobry, no to jest unikat.
Nie no, tam wybitnie dobry i nie, no bo to często widzę, że dziury są spawane rzeczywiście. A numerycznie się zgadzają, ale są spawane i to też jest pewien defekt dla takiej szabli, ale tu widzę egzemplarz, no Można powiedzieć, no świetny, nie? Kapitalnie zachowana szabla. No i właśnie to jest bardzo dobry przykład tych dwóch szabel, a jak do tego podchodzi rynek kolekcjonerski. Stan zachowania, ale przede wszystkim rzadkość, nie? No rzadkość jest kluczowa. No jeżeli...
Tutaj możemy mówić de facto o najrzadszej szabli z okresu II Rzeczypospolitej, bo nie ma rzadszej szabli. Mamy szable orle, mamy szable podarunkowe, tego typu unikatowe, ale one się na rynku zdarzają. Natomiast szabli eksperymentalnej na rynku aukcyjnym w Polsce jeszcze nie było i tak jak mówiłem, jest to chwilowo jedyna znana w prywatnych rękach. Wszystkie porównywalne egzemplarze, czyli dwie fabryki Perkuna, podarunki są, jedna jest w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, druga jest w Muzeum Narodowym w Kielcach, a trzeci egzemplarz, czyli szabla Perkun z inną rękojeścią jest w Muzeum Okręgowym Bydgoszczy, czyli to jest jedyna okazja do pozyskania takiej szabli.
Nie powiesz nam, jak trafiłeś na to cudo.
Szabla została dana na aukcję przez komitenta, który posiadał ją w zbiorze oj 10 lat. On ją zakupił, właśnie mówię, 10-11 lat temu i przyjechała z tego, co dobrze pamiętam, chyba z Niemiec. Natomiast historii dokładnie skąd...
Ale na aukcji? Nie wiadomo.
Nie. Z tego, co wiem, ona przyjechała z jakiejś giełdy. Ale czy znalazła się tam po kampanii wrześniowej, czy znalazła się tam w ostatnich latach, tego nie wiemy.
No dobrze, dziękuję Ci. Widzieliście kiedyś takie cudo? No właśnie. No właśnie, ja
Jeżeli ktoś ma taką szablę, to zachęcamy do kontaktu.
też nie. O takich właśnie rzeczach, przedmiotach, artefaktach chcemy tu rozmawiać z Mikołajem, bo naprawdę piękna rzecz. Subskrybujcie, lajkujcie, odwiedzajcie nasz kanał. Postaramy się takie przedmioty jeszcze dla Was znajdować i je pokazywać. Dziękuję Ci, Mikołaju.
Dziękuję, Piotrze.